Szanowni Państwo, witam Was serdecznie i jednocześnie zapraszam do udziału w czwartym Ogólnopolskim Kongresie Bezpieczeństwa Antyterrorystycznego Budynków Użyteczności Publicznej Safe Place dwa tysiące dwadzieścia. W tym roku kongres odbędzie się w dniach od drugiego do czwartego listopada w hotelu Windsor w Jachrance koło Warszawy. Nasza konferencja została objęta patronatem Rządowego Centrum Bezpieczeństwa, Komisji Nadzoru Finansowego oraz unijnego CEPOL-u, a wśród współorganizatorów znalazły się między innymi Żandarmeria Wojskowa, Polskie Sieci Elektroenergetyczne, Polskie Koleje Państwowe czy Wyższa Szkoła Policji w Szczytnie. Merytorycznie wzmocni Kongres Centrum Prewencji Terrorystycznej Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz Polski Komitet Normalizacyjny. W tym roku, by maksymalnie uatrakcyjnić nasz kongres, zdecydowaliśmy się przygotować część praktyczną w formie warsztatów i różnego rodzaju konkursów z nagrodami. Zaplanowaliśmy też nowe specjalistyczne panele, które będą prowadzone przez współorganizatorów z udziałem ekspertów z kraju i z zagranicy. Ze względu na nieustające zagrożenie epidemiczne przyjęliśmy formę hybrydową przeprowadzenia naszego kongresu. Zgodnie bowiem z obowiązującymi przepisami możemy spotkać się na tą chwilę w ograniczonej liczbie stu pięćdziesięciu uczestników. Pozostałe osoby, które nie zdążą się zakwalifikować w formule stacjonarnej, będą mogły wziąć udział w kongresie online. Wszystkie wystąpienia, panele oraz warsztaty będą transmitowane w czasie rzeczywistym z hotelu Windsor, a każdy uczestnik będzie mógł zabierać głos w dyskusji oraz samodzielnie decydować, w której z atrakcji konferencyjnych będzie brał udział. Oczywiście cena udziału online będzie niższa, zapewniając zarazem możliwość aktywnego udziału we wszystkich panelach z możliwością ich odtworzenia po zakończeniu kongresu. Zapraszamy zatem Państwa do zapoznania się ze szczegółami naszego wydarzenia na stronie internetowej w w w kropka safe place kropka edu kropka p l. Znajdziecie nas Państwo również w mediach społecznościowych. Rekomendujemy subskrypcję naszego kanału YouTube, tak byście byli na bieżąco z zamieszczanymi tam materiałami dotyczącymi bezpieczeństwa antyterrorystycznego. Dziękuję bardzo za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia w warunkach i w liczbie nieograniczonej już koronawirusem. Wszystkiego dobrego, Szanowni Państwo.